Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy na konferencji prasowej Ruchu Narodowego. Posłowie Krzysztof Tuduj, Krzysztof Mulawa. Zabieramy głos w sprawie bardzo kontrowersyjnej, w sprawie skandalu, jaki miał miejsce w Śremie, pobicia z udziałem obcokrajowców z Ameryki Łacińskiej, Kolumbijczyków, Argentyńczyka. Szanowni Państwo, skandaliczna decyzja prokuratury rejonowej w Śremie o zwolnieniu zatrzymanych czterech sprawców tego, tego zdarzenia. Tylko jeden został w dalszym ciągu zatrzymany jeszcze do następnych czynności. Ten, który będzie miał postawiony zarzut usiłowania zabójstwa. Przypomnę, grupa południowoamerykańskich imigrantów, którzy w Polsce są, pracują, także to są tak zwani legalni imigranci, mieli zachowywać się według relacji mieszkańców Śrema na plaży w sposób arogancki, zaczepiali kobiety, gwizdali. To była grupa kilkunastu, nawet momentami kilkudziesięciu osób. No i ta ich, można powiedzieć, to nastawienie, które nie ma nic wspólnego z szacunkiem do, do państwa, do którego przyjechali, do narodu, który ich gości, to spowodowali bardzo krwawe, można powiedzieć, zajście, pobicie Polaków. Krwawe to jest bardzo adekwatne słowo, dlatego że w ruch poszły butelki, został użyty tak zwany tulipan, czyli rozbita butelka z bardzo poważnymi obrażeniami na ciele kilku Polaków. Jeden będzie miał prawdopodobnie bardzo poważne problemy z nogą, drugi cudem uniknął śmierci, szanowni państwo, bo rana była raną kłutą w okolicę szyjną, w okolice tętnicy szyjnej, także bardzo poważne zagrożenie dla życia. Te fakty plus fakt, że, że nie zostali zatrzymani, na dłużej nie są aresztowani, a jedynie dozór elektroniczny, zakaz opuszczania kraju, to są rzeczy bulwersujące. Trzeba powiedzieć jasno, to nie ma żadnego, nie ma prawa być żadnej tolerancji dla przestępstw, a szczególnie dla przestępstw, które, którymi są sprawcami, które są sprawcami imigranci. To jest zagrożenie dla polskiego bezpieczeństwa. My mamy wielki, wielkie szczęście, można powiedzieć, historyczne, że w Polsce naprawdę względem Europy Zachodniej, względem wielu innych miejsc na świecie jest naprawdę bezpiecznie i ten stan chcemy utrzymać. To jest nasz interes wspólny, bez względu na poglądy, bez względu na to, jakie opcje polityczne wybieramy. Natomiast my chcemy bardzo jasno powiedzieć, że tak nie należy postępować, należy surowo rozprawiać się, rozprawiać się z przestępcami, którzy Szczególnie właśnie nie potrafią uszanować miejsca, do którego przyjechali. Nikt nad tą imigracją nie panuje i bez względu na to, czy rządzi PiS, czy rządzi P O. Pamiętamy, jak za czasów poprzednich rządów P O, jak policja rozprawiała się, prokuratura, jak traktowała kibiców. Jeżeli była jakaś sytuacja, że z udziałem kibiców, to wszyscy byli zwijani, a potem dopiero były ewentualnie jakieś pytania. A tutaj mamy do czynienia z sytuacją, w której w tej bójce, w tej bójce, w tym pobiciu brało udział więcej, więcej obcokrajowców, natomiast zatrzymanych została zaledwie piątka i pytanie, dlaczego reszta nie została zatrzymana. Pytanie, dlaczego ci, którzy zostali zwolnieni, nie mają postawionego zarzutu współudziału w tym usiłowaniu zabójstwa, bo przecież nikt nie próbował powstrzymać tego, tego człowieka, który nastawał na życie Polaka. Także mówimy kategorycznie nie, nie zgadzamy się na takie lekkie traktowanie przestępców, szczególnie obcokrajowców, którzy po prostu według innych zwyczajów, według innego kodu kulturowego sobie żyją i takie zwyczaje próbują wprowadzać w Polsce. Na to stanowczo się nie zgadzamy. Proszę o zabranie głosu posła Krzysztofa Mulawy.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, musimy sobie jasno powiedzieć, i my to jako Ruch Narodowy, część Konfederacji, mówiliśmy dawno temu, chcielibyśmy, chcielibyśmy, żeby cały polski naród, wszyscy rządzący byli mądrzy przed szkodą, a nie po szkodzie. Masowa, niekontrolowana imigracja przynosi Polsce, Polakom fatalne skutki społeczne i w sposób drastyczny obniża bezpieczeństwo nas, obywateli Polski. Ten, ta sytuacja ze Śremu to nie jest odosobniony przykład negatywnych skutków społecznych, jakie niesie za sobą nielegalna, czy legalna, ale masowa, niekontrolowana migracja, z którą mamy do czynienia w Polsce. Dzień wcześniej, szanowni państwo, mieliśmy do czynienia z sytuacją, gdzie dwóch Gruzinów w Warszawie próbowało przy pomocy ostrego narzędzia okraść Polkę, razem, która była w restauracji, w pizzerii razem ze swoją córką. Na szczęście tych dwóch Gruzinów zostało obezwładnionych i zostało, do, do, dokonało się obywatelskie zatrzymanie tych dwóch obywateli przez obywatela Polski. Idziemy dalej. Dzień wcześniej w Warszawie trzydziestosiedmioletni obywatel Ukrainy uderzył Polkę bez żadnego powodu. Mamy do czynienia, szanowni państwo, z szeregiem sytuacji, które świadczą o fatalnych skutkach imigracji. Przypominam wszystkim, bo to była głośna sprawa, że w sierpniu Polka, która rano jechała do pracy, została napadnięta przez obywatela jednego z krajów nadbałtyckich, została ciągnięta po ziemi. Na szczęście to wszystko zostało nagrane i upublicznione. W tym samym miesiącu Tydzień, tydzień wcześniej mieliśmy do, do czynienia również z sytuacją, gdzie postawiono zarzuty pięciu obywatelom krajów Ameryki Łacińskiej w sprawie zbiorowego gwałtu na dwudziestolatce, obywatel, obywatelce Polski. Szanowni Państwo, mamy do czynienia z szeregiem sytuacji, z którymi my jako Konfederacja oczywiście się nie zgadzamy. Mówię to z pełną stanowczością. Nielegalnych imigrantów, Szanowni Państwo, należy automatycznie natychmiast po zatrzymaniu doprowadzać do ekstradycji ich. Ewentualnie na obywateli tych krajów należy, powinni, powinny czekać autobusy z napisem Bruksela, bądź też autobusy z napisem, z adresami wszystkich tych polityków, którzy zapominali przez ostatnie dziesięć lat o tym, że emigracja przynosi negatywne, negatywne skutki społeczne. Szanowni Państwo, ja jako członek Komisji Wizowej, który ma dostęp do wszelkich informacji i wszelkich statystyk, muszę powiedzieć, że rząd Prawa i Sprawiedliwości był najbardziej proimigracyjną partią w historii Rzeczypospolitej Polskiej, ale e, e, oczywiście pan Donald Tusk staje w szranki tej rywalizacji z PiS-em. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wydano pozwolenie na pracę dla obywateli Kolumbii, tych sprawców tych fatalnych wydarzeń w Śremie. To było dwanaście tysięcy pozwoleń na pracę dla obywateli Kolumbii, ale już pan Donald Tusk wydał tych, wydał tych pozwoleń na pracę w samym dwudziestym czwartym roku, tylko w połowie tego roku, aż szesnaście tysięcy. My jako Ruch Narodowy, jako część składowa Konfederacji opublikowaliśmy już dawno dokument w postaci odpowiedzialnej polityki imigracyjnej. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. I chcę bardzo mocno powiedzieć, że Polska niestety, nie wszyscy sobie jako społeczeństwo zdajemy sobie z tego sprawę, że przez ostatnie dziesięć lat nie miała uchwalonego, uchwalonej polityki imigracyjnej. To jest skandal i do tego doprowadziły zarówno rządy Prawa i Sprawiedliwości, jak i również nie widzimy jakikolwiek, jakiegokolwiek innego kierunku działania pana Donalda Tuska. Stop, stop nielegalnej czy legalnej, ale masowej imigracji, z którą mamy do czynienia niestety w Polsce. Czy są jakieś pytania? Nie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.